Najpiękniejszy mój świat. Wszyscy głośniej! Najpiękniejsze dni. Właśnie tak! Zostawiłem tam! O, o, mam! Mam, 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 mam! Wszyscy razem! Mam tak samo jak ty! Ja, ja, ja mam to miasto swoich ludzi! Mam tak samo jak ty! Ej, wszyscy razem jedziemy! To miasto! Ludzie po domach, W Z G, O Z W samochodach, w rozmowach o nas, przy telefonach, w ostatnich dniach, nie tylko w Kielcach, H do H trzy H, liryczny morderca, Malda dla miasta, które daje mi oddychać, porównać klika do klimatów, C K i jeszcze bardzo beków. S C H I D D dobrze o tym wie, że trzy H i wzgórze to Warszawa i Kielce. Mam tak samo jak ty, miasto swoje, a w nim prawdziwych skurwysynów. Jest miastem niezłym, wartości widać w nim. Kradnie wszystkim, dla was W W A, dla nas Kielce. Nie opowiem ci o wszystkim, każdy ma korzenie, ja jeszcze odcinki. Mam tak samo jak ty. Tak, ja mam to miasto swoich ludzi. Mam tak samo. Tak, ja mam to. Tak. Znam dobrze tą historię tak samo jak ty. C K Kielce, miasto moje, a w nim moi ludzie, moje miejsca i muzyka. Południowo-wschodni styl i liryka, hip-hop głośnika, życie i praca. Często wyjeżdżam, ale zawsze powracam. Nie pytaj, tak, nigdy dlaczego, bo jestem gościem z ulicy Wojska Polskiego. To jest moje miasto i dlatego je cenię. Tu się urodziłem, takie mam pochodzenie. To jest moja ulica i nie jestem sam. Fuck! Pozdrawiam C K. Życie płynie jak rzeka, wszyscy narzekają, ja nie urzekam, zostaję. Mam tu układ niezawodny, rodzina wzgórza, styl, bo mam tak samo jak ty. Ja, ja mam to miasto swoich ludzi. Mam tak samo jak ty. I odważnie to miasto moje, a ty swoje słuchamy.
Stara szkoła rapu! Stara szkoła rapu! Stara szkoła rapu! Stara szkoła rapu! Kielce! Kielce! Stara szkoła rapu! Stara szkoła rapu! Kiedy ja mówię hip, wy mówicie hop! Hip, hop! Hip, hop! Kiedy ja mówię hip, wy mówicie hop! Hip, hop! Hip, hop! Hip, hop! Hip, hop! Hip, hop! Hip, hop! Dzięki! Dziękuję bardzo.